A ten Oly to też tam bardzo.
Ciekawe, czy są, są te dziury tam, bo
Dzień dobry.
Dzień dobry. A drugi jak się nazywa?
Adrian.
Głównie po to, żeby nie
Adrian.
A
wiadomo było, gdzie jest wejście do świątyni.
Adik, aha.
co tu mam napisane?
Ile lat mężczyzna?
Adr.
Dwa i pół.
Ma 4, a ten ma 6,5.
Półtora roku.
Dwa i pół.
Dwa i
Dwa i pół.
I chciał. Trudno, nie? Trudno było na początku, nie?
Teraz też jest.
Tak, teraz już łatwiej.
Tak, łatwiej.
Patrz.
Tu płacze, a drugi płacze, tu zazdrosny, a tu zazdrosny.
Ty patrz to, jest tak.
Nie?
Patrz.
Kłócą się, biją.
Ale.
Ale Adrian jest bardzo grzeczny. Bardzo.
Tak, jak, jak śpi. Tak, Adrian?
حبيبي حبيبي يا استاذ صالح لا انا جيت عشانك
Tak, tak.
Wychodzimy.
Ui, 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 ui.
Tu jest, to tu trzeba.
Ui, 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 ui.
Zapraszam.
Idziemy do świątyni królowej Hatszepsut. Proszę bardzo, tak z zewnątrz wszystko wygląda. A to jest odbudowana przez Polaków świątynia.
Tak? To jest e, grobowca robotników. Zapraszam. Ładna żona, nie?
Ja widzę, to nie musi być.
Tak, tryb zrobisz. No może buziaka jeszcze.
Też może być, a co?
To jeszcze, jeszcze, jeszcze będziemy grać razem. Króla. Zapraszam. Jeszcze potrzebujemy mądrze dla ciebie. Chcesz swojego czy innego?
Swojego.
Tak. To.
Chodź, chodź Asiu.
Boże święty, co, co, co by się tym nie robi?
Przyjaciel, tak. Będziecie się całować.
O, królem jeszcze nie byłem.
Zostałeś królem Tutmos pierwszy.